Otworzyć obrady dwudziestej piątej sesji Rady Gminy Świeszyno zwołanej w trybie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy o samorządzie gminnym. Biorąc pod uwagę, Szanowni Państwo, listę obecności radnych, stwierdzam, że na piętnastu radnych w sesji udział bierze piętnastu radnych. W związku z tym w dniu dzisiejszym podejmu-, podejmowane, podejmowane uchwały będą miały y, charakter y, prawomocny. Mam zaszczyt przywitać na dzisiejszej sesji panią wójt gminy Świeszyno Ewę Korczak, pana mecenasa naszej gminy, pana Macieja Flensa, panią kierownik referatu inwestycji i budownictwa, panią Ryndziewicz Wiolettę, pracownika naszej gminy. Witam wiceprzewodniczącego Rady naszej gminy, pana Bogdana Dańczaka. Witam państwa radnych, witam, witam obsługę Rady Gminy. Porządek obrad, Szanowni Państwo, jak również materiały, które są przedmiotem dzisiejszych obrad, zostały Państwu przesłane. W związku z tym nie będę przytaczał dzisiaj porządku obrad, chyba że ktoś z Państwa chciałby wnieść uwagi do porządku obrad, to wówczas za zgodą wnioskodawcy dzisiejszej sesji, pani wójt, można byłoby je uwzględnić. Czy ktoś z Państwa ma uwagi do porządku obrad? Jeżeli nie ma, to przechodzimy do punktu czwartego, rozpatrzenie projektów uchwał i podjęcie uchwał. Tradycyjnie już poproszę o przeprowadzenie głosowań nad przedmiotowymi uchwałami wiceprzewodniczącego Rady Gminy, pana Bogdana Dańczaka. Zanim, Szanowni Państwo, do głosowania, oczywiście pierwsza uchwała numer dwadzieścia pięć przez sto dwadzieścia dziewięć przez dwadzieścia Rady Gminy Świeszyno z dnia siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty rok. Bardzo proszę, czy pani wójt chciałaby zabrać głos? Jeżeli nie, to bardzo proszę przewodniczącego Komisji Budżetowej, pana Łukasza Neumana, o przedstawienie opinii komisji.
Komisja Budżetowa pozytywnie opiniuje projekt wymienionej uchwały trzema głosami za. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos? Jeżeli nie, to przechodzimy do głosowania.
Przystępujemy do głosowania. Szanowni Państwo, system wygenerował dane. Uchwała nr dwadzieścia pięć łamane na sto dwadzieścia dziewięć łamane na dwadzieścia w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty rok. Kto z pań i z panów radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o oddanie głosu.
No, nie widzimy. Są wszyscy, tak? Ja...
Tak, już jest piętnastu radnych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, informuję, że uchwała numer dwadzieścia pięć przez sto dwadzieścia dziewięć przez dwadzieścia Rady Gminy Świeszyno z dnia siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty rok została uchwalona jednogłośnie, piętnastoma głosami za. Przechodzimy, Szanowni Państwo, do kolejnej uchwały, uchwały numer dwadzieścia pięć przez sto trzydzieści przez dwadzieścia Rady Gminy Świeszyno z dnia siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Świeszyno na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Czy Pani Wójt chciałaby zabrać głos? Dziękuję bardzo. Bardzo proszę przewodniczącego Komisji Budżetowej, pana Łukasza Neumana, o zabranie głosu.
Komisja Budżetowa ten projekt uchwały również opiniuje pozytywnie, trzema głosami za. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Jeżeli nie, to przechodzimy do głosowania.
Czekam, aż system wygeneruje dane. Panie i Panowie Radni, przystępujemy do głosowania. Uchwała nr dwadzieścia pięć łamane na sto trzydzieści łamane na dwadzieścia w sprawie zmian uchwały, w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Świeszyno na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Kto z Pań i z Panów Radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o oddanie głosu i zatwierdzenie swojej decyzji.
Wszystkie są?
Głosowanie zostało zakończone. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Informuję, że uchwała nr dwadzieścia pięć przez sto trzydzieści przez dwadzieścia Rady Gminy Świeszyno z dnia siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Świeszyno na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego ósmego została uchwalona jednogłośnie piętnastoma głosami za.
Szanowni Państwo, przechodzimy już do ostatniej uchwały przewidzianej na dzisiejszy dzień. Uchwała nr dwadzieścia pięć przez sto trzydzieści jeden przez dwadzieścia Rady Gminy Świeszyno z dnia siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie uchwalenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego Gminy Świeszyno dla obszaru położonego w obrębie ewidencyjnym Kurozwęcz. Bardzo proszę, czy Pani Wójt chciałaby zabrać głos? Jeżeli nie, to bardzo proszę o zabranie głosu przewodniczącego Komisji Rozwoju Infrastruktury pana Władysława Krajcera.
Dziękuję. Uchwała nr dwadzieścia pięć na sto trzydzieści jeden na dwadzieścia w sprawie uchwalenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Świeszyno dla obszaru położonego w obrębie ewidencyjnym Kurozwęcz ma na celu ujawnienie obszaru z udokumentowanymi złożami kopalin w obrębie gminy Świeszyno, to jest miejscowości Czaple. Podczas spotkania sesyjnego Rady Gminy Świeszyno w dniu czwartego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku przedstawiono inwestorowi oczekiwania w zakresie zabezpieczenia drogi gminnej w postaci zawarcia umowy pomiędzy inwestorem a gminą Świeszyno, w ramach której inwestor zobowiązałby się do realizacji ustaleń przedstawionych na tym spotkaniu. Członkowie komisji nie uczestniczyli w pracach nad taką umową w przedstawionej do procedowania na sesji Rady Gminy Świeszyno dokumentacji. Gmina Świeszyno nie przedstawiła takowej. Członkowie Komisji Rozwoju Infrastruktury w głosowaniu opiniują negatywnie projekt uchwały dwadzieścia pięć na sto trzydzieści jeden na dwadzieścia w sprawie uchwalenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Świeszyno dla obszaru położonego w obrębie ewidencyjnym Kurozwęcz trzema głosami przeciw w obecności wszystkich członków komisji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Wiele zostało powiedziane nie tylko dzisiaj przed, na spotkaniu przedsesyjnym na temat tejże uchwały. Wiele było, znaczy było kilka spotkań, rozmów na ten temat. Myślę, że temat został wyczerpany, więc proponuję przejść do głosowania.
Panie i Panowie Radni, przystępujemy do głosowania. Uchwała nr dwadzieścia pięć łamane na sto trzydzieści jeden łamane na dwadzieścia w sprawie uchwalenia zmian studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Świeszyno dla obszaru położonego w obrębie ewidencyjnym
Kurozwęcz.
Kurozwęcz. Nie ma. Kto z Pań i z Panów Radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Proszę o oddanie głosu i zatwierdzenie swojej decyzji. Dziękuję.
Za siedem, przeciw siedem, wstrzymująca się jedna.
Panie Mecenasie? Trzeba przyjąć. Nie ma z większości głosów. Szanowni Państwo, informuję, że uchwała nr dwadzieścia pięć przez trzynaście przez dwadzieścia Rady Gminy Świeszyno z dnia siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie uchwalenia zmiany studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego Gminy Świeszyno dla obszaru położonego w obrębie ewidencyjnym Kurozwęcz nie została przyjęta. Głosów za jest siedem, głosów przeciw jest siedem, przy jednym głosie wstrzymującym się. Szanowni Państwo, przechodzimy do ostatniego już punktu, piąt-, pią-, punktu piątego, zamknięcie obrad. Po wyczerpaniu porządku obrad zamykam obrady dwudziestej piątej sesji Rady Gminy Świeszyno zwołanej na dzień dzisiejszy w trybie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy o samorządzie gminnym. Dziękuję Państwu za udział. Zapraszam na kolejną sesję dwudziestego ósmego maja o godzinie dziesiątej, jeżeli nie zaistnieją inne okoliczności, na które my nie będziemy mieli wpływu. Dziękuję bardzo.